W dzisiejszym odcinku. Mógłbym zacytować słonia i powiedzieć, że zabijam miłością, bo tak nazwałem swój shotgun. No to lecimy dalej.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Christmas, a to jest kolejny odcinek ze Stalkera. Jeden, mam nadzieję, z ostatnich. W tym odcinku na pewno sobie pozbieramy te wszystkie rzeczy. Eee, na pewno się prześpię, żeby dostać, że tak powiem, karabin od żwawego. Dzięki za informację w komentarzu. Zbadamy sobie ogończe, eee, załatwimy tutaj kolegów i na tym, myślę, skończymy. Zobaczymy, jak nam to wszystko przyjdzie, eee, w jakim tempie. I co? Mam do was na pewno parę informacji dość ciekawych na temat Stalkera dwa, <clears throat> które, które gdzieś tam sobie odkopałem. Nawet może jak będzie mi się chciało, to w postprodukcji wrzucę wam parę screenów, ale tak jak będę o tym mówił. Eee, I co? I możecie mi napisać w komentarzu, kogo jeszcze mogę, że tak powiem, zwerbować do oddziału, żeby dostać się do Prypeci. Bo już słyszałem, że ma być hardo, trochę poczytałem, ale tak tylko trochę. Nie chcę sobie spoilować, więc koniecznie dajcie, dajcie znaka. Mm, dajcie znaka, jak tutaj sytuacja będzie wyglądała, kogo jeszcze mogę zwerbować i... Eee, i, i, i najzwyczajniej w świecie będziemy, będziemy tyrać. Jeszcze nie dostałem tego karabinu od niego, trochę to trwa, ale wiem, że tutaj mam e, na pewno jakieś medykamenty. Muszę się zaopatrzyć w amunicję do tego cuda. Trochę, trochę amunicji muszę sprzedać. I co? I będziemy ruszać. Bardzo dobrze. E, mogłoby cię to zainteresować. Tajne dokumenty. Sprzedajmy. Mm, czemu nie? E, no kurde, kusi mnie ten kombinezon, ale no jeszcze, jeszcze nie ten moment. Możemy posprzedawać masę amunicji. I co odnośnie, yy, i co odnośnie mm, Stalkera, moi kochani, dwa, to w dwa tysiące osiemnastym roku e, Siergiej, tak on się nazywa? Siergiej Grigorowicz chyba, e, oficjalnie potwierdził, e, potwierdził kontynuację, kontynuację serii. W teorii e, ma to wszystko wyjść w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli mniej więcej za rok. E, widziałem masę... A, jeszcze nie, oczywiście nie kupiłem sobie amunicji, przecież dlaczego miałbym to zrobić niby? Um, widziałem masę fajnych screenów. Eee, tutaj się trochę zerkam na drugi monitor, bo sobie trochę chcę, chcę się trochę wspomóc. Siema. Eee, chcę się trochę wspomóc tutaj jeszcze stronką. Mm, bo te źródła to wszystko... Tego nie będę naprawiał, bo jak mam dostać nowy karabin, to, to już nie będę się bujał w naprawianie tego. Słuchajcie, wyruszamy. Czy ja wszystko na pewno sprzedałem? Jest tu wszystko, co jest mi niepotrzebne? Nie.
Mm. Zaraz sobie jeszcze, jeszcze chwilę porozmawiamy na temat, na temat tego wszystkiego, mm, co tutaj nam, że tak powiem, los przyniesie.
Cześć, jak się masz?
I wyruszamy, moi kochani, e, wyruszamy do spalonego gospodarstwa, północny zachód. I zobaczymy. Mm, wiem, że w dwa tysiące dwunastym roku zamrożono w ogóle e, projekt, jakim był, e, jakim był oczywiście nie w tą stronę jadę, jakim był <clears throat> Stalker dwa, ale na szczęście, na szczęście wszystko, wszystko wraca sobie do normy. Ja w ogóle zmieniam broń i przewijam se stronę. To jest w ogóle mega pojechana akcja. Nie chciałbym, żeby to tak działało, ale no trudno. Może jak sobie kliknę, to nie będę. Tak, dobrze. E, to gdzieś tutaj jest, tak? Tędy, tam. Także jestem ciekaw. E, jestem ciekaw, co nas tu będzie czekać. I... Hello there. No. Tutaj. No tu jest gdzieś ten... A tam jest w środku. O żeż ty. Dobra, i tak muszę się tam dostać. Nie, w ogóle nie ulega kwestii. Oczywiście, że ten schowek musi być na górze. Nie ukrywam, że jest trochę ciepło. No, halo. I... O, hello there. Bardzo, bardzo godnie, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. To jest worth it. Nie ma tak znaleźć karabin snajperski, ja doceniam jak najbardziej. Dobra, wszystko w temacie, trzeba stąd zwiewać, bo tu jest naprawdę ciepło. <clears throat> Dobra, słuchajcie, mamy... Co to jest w ogóle? Leczenie ran, promieniowanie. Oko i... kulę ognistą. Ochronę termiczną, ale z promieniowaniem. Yy, Okej. Tu już mamy. Idziemy sobie teraz w tą stronę. Kolejny schowek i idziemy do gończy bezpośrednio. Fajnie, że udało mi się znaleźć ten karabin, bo on myślę, że może pomóc w walce z, z tymi gałganami tam na południowym wschodzie. Mam na myśli tutaj. To jest... Co to jest? W zakładzie utylizacji odpadów. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. <clears throat> Także powiedzmy, że twórcy zaproponowali, e, zaproponowali premierę, mm, premierę Stalkera dwa na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
E, oczywiście tutaj macie parę screenów, e, grafik koncepcyjnych i tak dalej. Wszystko jest oficjalne, wszystko jest potwierdzone. E, co prawda nazwa Stalker dwa nie jest, nie będzie e, jakby finalnie tą nazwą, przynajmniej tak, ta, tak głosi teoria, że to nie będzie, że to nie będzie ta nazwa. Nie wiem ile, yy, nie wiem, nie wiem kiedy, kiedy dostaniemy informację na temat jakby tej głównej nazwy. Hello there, mogę się tu przycisnąć? Nie gadaj, że to tutaj. Ha! I'm actually a god. Siemanko. Co my tu mamy? No, może być. Może być, teraz trzeba stąd wyjść. Także nie wiem, jak tutaj sprawa będzie wyglądała z nazwą, ale mm, przyjmijmy sobie na razie tą roboczą nazwę Stalker, Stalker dwa. Jestem ciekaw, jestem, jestem mega zajarany, e, zwłaszcza że no teraz, jak widzicie, ogrywamy sobie ostatnią część ze Stalkera e, z całej trylogii. Wiem jedno, wiem natomiast też to, że Stalker dwa ma być na silniku Unreal Engine. A tu nie ma już tych żadnych? Yy, tu wiem, że zebrałem, ale może się pojawiło coś. Tak, oczywiście, że tak. I nawet dwa są. Ej, hello there. Może by zaryzykować i zejść tam? No halo. Zanim umrę. Siemanko. A tu? Ała. No i nie ma. Może jest kurde cholera na górze. A. Muszę stąd zwiewać, bo mnie dojeżdżają. Pieski? Dobra, co my tutaj zebraliśmy? Co to, co to było? Co to było? Co to jest? Kamienna krew. No dobra. Zawsze to, moi kochani, jakiś hajs. Zawsze to parę zeta, jak to mówią. Ała. Także, także jest okej. E, orzesz ty. No. No i łatwo. Pff. Ej, ten eliminator jest po prostu... Mm. Mógłbym zacytować słonia i powiedzieć, że zabijam miłością, bo tak nazwałem swój shotgun. <laughs> Ale jest po prostu... No, pijawki to, jak widzicie, nie ma tematu. Słyszę jeszcze jedną. Chyba. Pijawka? Czy to to gówno? Się tak odzywa dziwnie. Dobra, to, to, to tym się, tym się też możemy zająć bez problemu. Trzy kulki w zupełności wystarczają, także... Cyk, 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 cyk. Wow. Od razu tamujemy krwawienie.
To już nic nie ma podjazdu do mnie teraz. Z tym shotgunem na blisko to w ogóle pozamiatane. Mówię wam, to jest złoto. Bardzo się cieszę, że trafiłem na ten... Okej. Hello there. Jak cię tu dostać? Mogę cię zastrzelić? Bardzo dobrze. O nie! I coś... A, tu jeszcze. Jeszcze coś tam zostało na tym drzewie? O nie, zestrzeliłem i teraz nie będę mógł tego znaleźć. Czemu zrobiłem to shotgunem? Jestem debil. Come on! Come on! Ale jestem dętka. Ja! O, tu jest. Dobrze. Very good. Okej, i zbliżamy się do ogończy. Załatwimy sobie temat. Jestem trochę zajarany. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o, e, o, tych, o tych szkicach koncepcyjnych i tak dalej. Oczywiście w opisie jeszcze podes-, e, podrzucę te wszystkie strony, e, tutaj, z których, z których gdzieś tam te informacje wypłynęły. Bo ja jestem, ja jestem zajarany. Muszę się przyznać, że jestem zajawiony tym. No, nie wejdę tu. Halo. Ale dupa. Jak się tu dostać? Jestem zajawiony i no czekam, czekam, czekam. Do tego czasu na pewno jeszcze milion rzeczy się zdarzy. I oczywiście może być jeszcze obsuwa. To jest jak najbardziej niewykluczone. Czy jak się nie będę ruszał? Ale się muszę ruszać powoli, bo jak się ruszę szybko, to mi wstaną te rzeczy. A, ła, ła. Dobra, już czaję. To se save'ik może zrobię. Jak się do tej ogończy cholernej dostać? Biegnij, Forest! Przeszukajmy ciałko. To jest ta ogończa, okej. Kurde, w poprzednich stalkerach tu były jakieś rzeczy. Ten jak się położył. Hello there. Także jestem, jestem, mówię, jestem, jestem zajarany, jestem ciekaw. Tu też gdzieś by... O, tam jest gdzieś na końcu, ale może być interesująco. Zbadajmy helikopter.
Robota wykonana. Możesz zabrać towar.
Судя по всему, экипаж погиб еще в воздухе, вертолет падал без управления.
Wygląda na to, że załoga zmarła w powietrzu, a śmigłowiec się rozbił, bo nie miał go kto pilotować.
Бортовому компьютеру повезло больше.
Komputer pokładowy miał większe szczęście. Może znajdzie się coś przydatnego.
Так, сейчас поглядим, что в нем полезного.
Aha, mam coś.
Ага, карта местности с какими-то пометками.
Mapa terenu z zaznaczonymi punktami. Powinna się przydać.
Пригодится.
No dobrze, czyli jednak chyba nie skończymy na tym.
Czy na prędkości go... Nie, jeszcze do mnie dzwonią. Okej, ee, dobrze, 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 dobrze. Podzwonione. Ja muszę stąd zmiatać, bo mnie tu biją. W weekend w ogóle będę przeprowadzał jeszcze wywiad. Się właśnie dowiedziałem ee, z gościem od Monster Trucków, bo u nas w mieście ee, będzie się działo sporo. Mianowicie, wow. Mianowicie będą, yy, będą Monster Trucki, yy, a my, ponieważ gdzieś tam zajmujemy się autkami na pilota, to, to mamy, mamy jakąś tam możliwość, żeby sobie z tymi ludźmi porozmawiać, bo się okazało, że jesteśmy z tej samej, że tak powiem, branży troszkę. Ale no powiedzmy, że nie jest to karta dostępu. Skąd ja mam tą kartę dostępu wytrzasnąć? Ej, bez kitu. Dobra, słuchajcie, kolejna, kolejna informacja, ważna rzecz dla was. Pomóżcie mi znaleźć kartę dostępu. Jak ją tutaj... Gdzie, gdzie ta karta? Co? Halo? Yy... Dobra, najpierw to ja muszę się stąd wydostać. I to chciałbym się wydostać tak, żeby iść tutaj prosto. Czyli jakoś może tędy. Przetuptam sobie. Mm, dzień dobry. Mamy tutaj dwa artefakty jeszcze. Wydaje mi się, że możemy sobie spokojnie te artefakty jeszcze przytulić. Oła. Ja jestem jak najbardziej za tym. Teraz muszę stąd uciekać. Tędy. Nie tędy. A, dobra, farcik. Udało się. Jest jeszcze jeden artefakt. To on jest tutaj? Siemanko. <laughs> Zwycięstwo, moi kochani. Co to jest? Błysk, ochrona. Tu mamy jeszcze świecidełko, kolejna ochrona i, i baterię. No na pewno, na pewno zarobimy parę złotych. Słyszałem cię. No to słyszycie na dole. To tamte, tak drą ryja. Yy, Okej. To zrobimy teraz tak. Słuchajcie, żeby nie marnować za dużo czasu, to ja się tup, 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 tup szybko dostanę do Skadowska. Niestety muszę tam iść, bo muszę odebrać zamówienie, słuchajcie. Posprzedajemy parę rzeczy, odbiorę zamówienie i z tym zamówieniem wyruszymy, słuchajcie, bezpośrednio na oczyszczalnię odpadów i wtedy sobie tam załatwimy sprawę. Jeśli napiszecie mi w komentarzu, gdzie i jak znaleźć tą kartę dostępu, to ja bardzo chętnie wrócę się tam do tego, mm, do tej ogończy, do tego miejsca.
I będziemy wtedy sobie, słuchajcie, rzeźbić. Jestem mega, mega zajawiony tym, bo to może być naprawdę ciekawa akcja. Zwłaszcza, że bardzo lubię z wami współpracować. Wy mi coś napiszecie, ja się tam do, do tego w miarę dostosuję i tak dalej. I to jest, to jest, to jest fajne. Wydaje mi się, że mniej więcej na tym e, powinna polegać jakaś, e, jakaś nasza współpraca, powiedzmy gamingowa jakaś. W ten sposób. Co do gierek. E, oh shit! Wlazłem w jakiegoś potworka. E, dlatego myślę, że tak, że tak będziemy robić, tak możemy, tak możemy sobie działać. Moim zdaniem jest to spoko. E, dajcie znać, co o tym sądzicie. Pamiętajcie, że jeszcze są i istnieją... Ty śpisz, czy jesteś martwy? Jesteś martwy, dużo jesteś martwy. Dajcie znać oczywiście. Ehm, dajcie znać, czy napisaliście już e, pytanko mm, pod pierwszym odcinkiem Stalkera, bo ja bardzo chętnie bym się, bym się zainteresował tym. Ale mogę ci sprzedać tak, jedno to na pewno, to jest mi niepotrzebne i to jest mi niepotrzebne chyba. Ochrona elektryczna to jest jakieś tam, powiedzmy, sześćdziesiąt cztery tysiące mam dolków, czy tam rubli, czy tam czegoś, także myślę, że jest ok. Eee, on jest tutaj na górze, prawda? Tak. Cześć, cześć, cześć.
Możesz za...
Siemanko, przychodzę po swoje zamówienie. Dobra, masz. Na razie. Co my dostaliśmy? Dostaliśmy burzę. Myślę, że spoko. Myślę, że spoko.
Siema.
Jeszcze, ponieważ mamy pieniążków troszkę, to ja bym od razu, od razu bym sprzedał ten karabin.
Jak tam?
Niestety, muszę go sprzedać. trzy tysiące sześćset. Trochę mało. Tu sobie oczywiście zakupimy trochę amunicji do, do naszego wala. Wintara, przepraszam. Tyle, że na pewno będę musiał...
Pocałuj klamkę z drugiej strony.
Z... Będę musiał zmienić mu wszystko. Cześć, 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 cześć. Mordeczko, słuchaj. E... <clears throat> Po pierwsze, zwiększona pojemność magazynka, to jest must have. Po drugie, przeciw, przeciwwaga, żeby zmniejszyć odrzut. Po trzecie, to. I niestety technik potrzebuje wódki. O kurw, czujecie? Ej, muszę mu dawać wódę, żeby... Ale jaja. <clears throat>
Żeby ręce nie latały.
Ja pierdzielę, ale jazda. Ale chyba w dalszym ciągu nie jestem w stanie... Ej, bo ja sobie tak umieram powolutku, halo. Może byśmy się odpromieniowali troszkę, dziękuję. Eee, czy możesz zrobić coś więcej? Nie możesz, bo nie masz tych. Ale ja jestem debil. No dobra. Klasycznie. Jeszcze leczenie ran bym sobie sprzedał. Ale, eee, ale, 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 co, co następuje?
Yy, od razu możemy, myślę, ruszyć. To muszę w ogóle naprawić. Aha, co ja, co ja robię? Co jest? Halo. Idziemy łamać tamtych panów, ale najpierw musimy, powiedzmy, naprawić sobie ten, to, te, te rzeczy. Bo ja coś czuję i trochę wiem, że, że nas tutaj będą dojeżdżać. Dlatego ja sobie jeszcze oczywiście sprzedam, sprzedam sobie te rzeczy, bo są mi totalnie niepotrzebne. To sobie jeszcze zostawię, chociaż chrzanić to. dwadzieścia dwa klocki, sześćdziesiąt osiem tysięcy mam i razem z zamówieniem. Także myślę, że jest dobrze. Jak pojawimy się w Janowie, to, <clears throat> to dokoksimy sobie ten karabinek bardziej. Ja oczywiście zamontuję tutaj te wszystkie rzeczy, które są mi niezbędne. I jestem troszkę przerażony, bo mam tylko trzydzieści naboi do niego. Czy ja mogę sobie u, na, u tego naszego pana zmienić, zmienić rodzaj amunicji? Nie mogę. Bardzo niefajnie. Bardzo niefajnie. Mam bardzo dużo amunicji, ale nie tego typu. <laughs> O, a nie wiem, czy pamiętacie, w dzisiejszym odcinku sprzedałem tą całą amunicję w pizdu. Bardzo mi się to nie podoba, ale no trudno. Musimy zamienić, zamienić sobie amunicję na, na tą, niestety. Sprzedam to, kupię to. Ale do dupy. No dobra. No dobra, nic się nie stało. Godzina dziesiąta siedemnaście, a my wyruszamy łamać panów. I tam sobie odcinek zakończymy, ponieważ... Wow, hello there. Ponieważ będziemy mieli wtedy w miarę bliżej... Gdzie ja biegnę? Tam. Będziemy mieli w miarę bliżej do tego miejsca, jeśli dacie mi znać, gdzie mogę odnaleźć kartę dostępu. Jeśli mi nie dacie taki, takiego, takiej informacji, to no po prostu pójdziemy sobie dalej. I będziemy musieli z tym żyć jakoś, powiedzmy. Jeszcze z tego sobie trochę postrzelamy. To jest też, też dobra rzecz. Wintar, Wintar szanujmy. Super sprawa. I dobra, idziemy, idziemy łamać panów. Zbierzemy dokumenty, wrócimy sobie do Skadowska później w następnym odcinku i wyruszymy na Prypeć. Koniecznie napiszcie mi, kogo jeszcze mogę ze sobą zabrać do Prypeci.
Bo to jest dla mnie szalenie istotne, bo ja mam takie trochę wrażenie, że, że po prostu idę, idę tam mocno nieprzygotowany. Jeszcze muszę oczywiście ogarnąć sobie, słuchajcie, ten yy, kombinezon. Ten kombinezon, bo tutaj gdzieś mam... No, latarkę sobie włączyłem. Tu są jeszcze oczywiście dzienniki misji. Eee, wynik informacji, uda się znaleźć. Eee, Kardanowi narzędzia, dowiedz czegoś o losie kawala. No, dobra, dobra. I tu już zaczynają, zaczynają do mnie strzelać. Bardzo mi się to podoba. Pac, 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 pac. Dobra. Kolega mniej. No i teraz jak mamy, powiedzmy, jakiś sprzęt normalny, to w miarę idzie, nie? Okej. Ja tam... Właśnie tak coś czułem. Skąd? Stąd. Puk. Haha, one tap. Almost. No wychyl się. Pokaż, że jesteś mężczyzna. O, nawet dwóch. Ej, tu jest ich od groma. Ja zawsze pamiętałem, że z tym był zarąbisty problem. Tutaj, z tą walką. Ja oczywiście sobie zapiszę, żeby nie ginąć jak Lojtas. Najprostszy. Bo trochę wiocha. Pac, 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 pac. <laughs> Delikatne dojeżdżanko. O, tu mi się kolega pokazał, bardzo się cieszę, bo jak się pokaże, to jest zawsze większa powierzchnia, żeby do niego strzelać. Kończy mi się amunicja. Takie moje szczęście. Jeszcze tutaj był delikwent. Ała, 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 halo. Hold your horses, panowie. Co ich tam jest dużo w ogóle? No ale sobie poradzimy. E, nie wiem, czy wam wspominałem, że w Stalkerze dwa będą, będzie otwarty, otwarty świat. W sensie nie będzie takiej akcji jak, jak tutaj, że sobie musimy przechodzić między, między tymi, między mapkami i tak dalej. Wow! <laughs> Kurwa, salto mortale z potrójną śrubą, słuchajcie. Tylko tu będzie jeden wielki świat, otwarty. <clears throat> Co mi się bardzo podoba. Tam jest jeszcze jeden delikwent. On tam jest. Pac. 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 O, dostał. Chyba się schował.
No, też nie mogę tak szarżować, bo ja mam tyle amunicji. O, dobrze, dziękuję, że się nie ruszałeś, doceniam. Widzę twój karabin, typie. Bo ja umieram, halo. Się zagadałem. I taka finalnie akcja. Dobra, myślę, że możemy tam wejść. Ja sobie od razu zrobię tak. I będziemy sprawdzać. Przelutujmy panów. O, woda się zawsze przyda do naszego mechanika od broni. Nie, no nie? O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy amunicję, już jest okej. Już, już, jest, już jest lepiej. Dobra, nie wiem, co, czego mogę się tutaj spodziewać jeszcze. Bo poza zajebiście dużymi zastępami przeciwników... Mm, hello there. P D A. Granaty. Kolejne P D A. O, i to jeszcze też się zabiorę. Halo, to jest potrzebna rzecz. Ale tego nie będę nosił. To jest mi niepotrzebne totalnie. Dobra, zbadajmy teren. No, może być. Tylko że to jest chyba amunicja nie do mojego karabinu niestety. Ale trudno. Mamy tyle gotówki, że nie musimy na szczęście wynosić żadnych... Oni z tego mnie tak karali? No przecież halo, panowie. Szanujmy się, ej. Szanujmy się. Dobra. Dobra, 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 to jest zupa z bobra. Apteczki, jedzonko. Ja sobie to jeszcze połażę trochę, po, e, poszperam, a tymczasem dzięki wam wielkie. dwudziesta ósma minuta nagrania jest u mnie, ale jeszcze oczywiście muszę wyciąć e, muszę wyciąć tą krótką rozmowę telefoniczną. I moi kochani, widzimy się już w następnym. Dajcie znać, piszcie, nie zapomnijcie o pytaniu e, pod Q and A i tak dalej, i tak dalej. Oj, chyba źle, chyba źle wszedłem. Chyba bardzo źle wszedłem. A nie mogę sobie stąd wyjść. Bardzo dobrze. Także słuchajcie, ja sobie tu jeszcze połażę, poszperam, a tymczasem do zobaczyska w następnym. Dzięki wielkie, do zobaczenia bez odbioru.